Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku, w którym to wy, widzowie, będziecie zadawali nam pytania na naszym Discordzie, podczas gdy my będziemy grali arenkę duo z Sugarem.
Dokładnie, myślę, że to jest ciekawa opcja, bo tutaj pytania są wymyślane przez was na bieżąco, których nie znamy, więc myślę, że ciekawsze niż zadawanie sobie pytań na zmianę wam też się podobała, także robimy drugi odcineczek. No i co? Pierwsze pytanie od youtuberzy, standardowo, który nam tutaj pomaga w całym odcinku. Możesz zadać.
Jaki jest najlepszy kod w sklepie?
A, no to ciekawie się składa, bo akurat mam sklep odpalony i kodzik wpisany zjednoczeni oczywiście, czyli najlepszy kodzik, z którym zawsze hedziki za 200 siadają z pompy, także polecam każdemu.
No to prawda, jeżeli chcecie wesprzeć, no to wpiszcie, byłoby nam bardzo miło, a my teraz lecimy z odcinkiem, zaraz będą nam zadawali pytania już widzowie z naszego Discorda. Jeżeli jeszcze nie jesteście na najlepszym Discordzie w Polsce, to wbijajcie, link w opisie filmu, a my lecimy do odcinka.
Dobra, to my lecimy standardowo na słone strzechy, a tutaj już pierwsza osoba, która będzie mogła zadać jedno pytanie, będzie do nas wbijać. Warto zaznaczyć, że właśnie dzisiaj można zadać jedno pytanie, albo wspólne, albo właśnie do mnie, albo do Rafaelloxa trzeba wybrać, także...
No, myślę, że taki sposób będzie ciekawszy niż ostatnio, natomiast ostatni odcinek i tak wyszedł mega kozacko. Możecie wbijać, zobaczyć, jak to wyszło, ale według mnie było sztosikowo. A teraz będzie jeszcze lepiej. No i tutaj zapraszamy pierwszą osobę do zadania pytanka.
Już mogę zadawać pytania.
Tak, możesz zadawać.
No to najpierw do Sugara.
Ale jedno
Możesz dzisiaj zadać tylko
No.
pytanie tylko. Do jednej osoby.
jedno, albo do mnie, albo do Sugara, albo do nas obojga.
No to czy będzie kontynuowana seria 1 vs 1 ze streamerami?
Myślę, że będą takie luźne odcinki pojedyncze. Na pewno będzie seria z hardkorowymi pytaniami, to jest tak naprawdę seria 1 na 1. A jeżeli chodzi o takie luźne 1 na 1, to też pewnie się będą pojawiały, ale zwłaszcza właśnie hardkorowe pytania i coś w tym stylu, nie?
On ogólnie jest mega problem, bo po prostu już nie ma youtuberów tak naprawdę, z którymi można by było zagrać i którzy grają w Fortnite'a, nie?
Jeżeli chodzi o... No...
To jest problem.
Zwłaszcza, że wszyscy przeszli na Minecraft, no to naprawdę już nie ma dużo osób, które zostały przy Fortnite i można z nimi nagrywać.
Dobra, to myślę, że...
Zabity tamten, na daleko. Jeden w środku, uważaj.
Leży?
Dobra, super.
Pozdrawiam na razie.
Pozdro, mistrzu, dziękujemy serdecznie.
Pozdro, pozdro, dzięki, dzięki za pytanko.
A gdzie drugi? O, za mną, za mną! O, co? Co? Pode mną? Niemożliwe.
Dobra, leżą, leżą, leżą.
Nade mną w budynku chyba. Nade mną w budynku.
Kolejny?
No nie wiem, kto to jest, skąd on się tam wziął. Był mi na dupce, po prostu pode mną był. Dobra, najsik.
Dobra. On chyba awczył w ogóle.
Możesz przerzucić osobę.
Dobra, to tak. Ja ogólnie przyjechałem z dalekich Chin i mam ostatnie dni życia. I mam do was dwóch.
No.
Zrobicie mi rekru? <laughs>
To jest scam.
To jest scam.
Więc nie.
Nie.
Odpowiedź brzmi nie.
I jeszcze ten.
Ale rekrutacje są na streamach, więc możesz próbować swoich sił po prostu.
No.
Każdy ma równe szanse. Nieważne, co się dzieje, zawsze u nas jest sprawiedliwie. Każdy ma równe szanse na rekrutację. No na streamach rekrutacyjnych, ale możecie też tworzyć fajne filmiki przedstawiające waszego skilla z hashtagiem teambot. To tak mało osób wie. I wysyłać na naszym Discordzie te filmiki. Czasami na streamkach je sprawdzamy.
Dokładnie, a to poza tym nie wiem, czy byś się przydał w teamie, jakbyś ostatnie dni życia miał.
To raczej bym pomyślał na twoim miejscu, żeby coś porobić fajnego przez ostatnie dni, a nie dołączyć do teamu, w którym nie będziesz mógł pograć.
No właśnie, bez sensu, bez sensu. Dobra, to dzięki za pytanko, a
Dobra.
Zostawcie suba i łapkę w górę.
żeby nam zadała kolejne wspaniałe pytanko.
Czy zamierzacie zrobić team bot dla dziewczyn?
No myślę, że najpierw chcemy się zająć po prostu teamem podstawowym, ale jak najbardziej kiedyś nie wykluczamy takiej możliwości.
Mhm.
Myślę, że to byłoby coś naprawdę ciekawego i Sugar, ja myślę, że kiedyś fajnie byłoby coś takiego zrobić. Nie wiem, czy w ogóle w Fortnite, czy Fortnite będzie jeszcze wtedy istniał, ale na pewno kiedyś fajnie byłoby zrobić coś takiego w jakiejkolwiek grze, że właśnie drużyna dla dziewczyn. Raszujesz?
No jeden leży, tak. Na pewno jest taka opcja, też myśleliśmy w HNS takie coś, żeby było fajne, ale no jednak HNS to był team, który już miał zawodników takich normalnych, a my jeszcze nie mamy, więc musimy się na razie skupić na innych rzeczach.
Zabity! Dokładnie.
No to ja mam dla was takie pytanie, no w sumie bardziej zadanie.
Zadanie?
Zadanie?
Ma być pytanie, a nie zadanie, mordo.
Tak, no. No to jest takie pytanie. Czy jesteście w stanie wymienić 30 sekund wszystkich moderatorów i techników?
To dawaj. <laughs> Nie?
Na Discordzie?
<laughs> Macie 30 sekund. No.
Ale na Discordzie czy na YouTubie?
No na Discordzie, na Discordzie.
Na Discordzie. No to Koza, YouTuberzy, Maślanek, Never, Billy, Koza, Kunber, Billy Koza nowy, Seba jakiś tam nowy i Asapo nowy.
Never! Adaś o Hades! Kunber!
No i ty oczywiście, Hades.
O.
Tak, no i my we dwóch.
No i my we dwóch, dobrze?
No dobrze, dobrze.
Tak?
O,
Wszyscy?
Wszystkich wymieniliśmy?
super, ale wy mądrzy jesteście, ja pierdzielę.
Serio?
No, wszystkich.
No.
No, nie spodziewaliście się, co?
No a co ty myślisz, że to nasz Discord, a że myślisz, że coś, że my nie ogarniamy, kto jest tutaj moderatorem?
My tutaj właśnie wybieramy najlepsze osoby do moderacji i
No.
Za kogo ty nas miałeś?
zaufane totalne.
<laughs>
Kurde, nie...
Za ludzi, za ludzi, za ludzi, a za kogo?
My wszystko wiemy, wszystko, jeżeli chodzi o naszego Discorda, wszystko.
No.
Dobra, to dzięki, siemka.
Dobra.
Siemka, siemka.
Spoko, na razie.
Mi się wydaje, że po prostu opadła mu szczena. Myślę, że był zaskoczony, że odpowiedzieliśmy na to dosyć ciężkie pytanie.
To jeśli dziś jest 0 stopni Celsjusza, a jutro ma być dwukrotnie chłodniej, to ile jutro będzie stopni Celsjusza?
Zero.
Zero raczej też, nie?
No, ja bym obstawiał, że zero.
Nie wiem.
Ale to jest zagadka.
I co, dobra odpowiedź?
Nie wiem, bo nie ma odpowiedzi.
<laughs> Nie ma.
<laughs> O nie.
Nie wiem, szukałem w internecie i nie znalazłem odpowiedzi.
Dobra, ban.
Bo mi się wydaje, że to pytanie było po prostu tak głupie, że nie ma odpowiedzi nawet w internecie na nie.
Może.
To co, ban?
<laughs> Dobra, no to ban dla tego pana.
No ja bym dał bana.
Papa Zbigniewica, miło było cię poznać, ale banica dla ciebie. Siema, siema! Jedno pytanko, albo do mnie, albo do Sugara, albo dla nas obojga.
Dokładnie.
Kto jest w trzecim etapie botu?
No nikt, bo nie ma trzeciego etapu botu.
W sensie, no, kto jest w botach? O, bo Rafał wczoraj mówi, że są trzy osoby.
Jak trzy osoby? No ja, rafaellox i Kepcio.
Okej, dzięki Rafaellox za rajda, dzięki.
Nie ma problemu, oto Shiro.
Pa.
Pozdrawiamy Shiro, pozdro, pozdro
Pozdro,
Dziękuję,
mistrzu.
pozdro.
dziękuję.
Nie ma problemu, fajny, fajny, dobry zawodnik.
Pa, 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 pa.
Życzę ci powodzenia w trzecim etapie, mordo, no bo jesteś mega skillowy.
Dzięki.
No, siema. Kuba, siema.
Siema, ja to mam pytanie dla obydwóch.
No okej, to dawaj.
Dobra, to dawaj.
Czy byliście ministrantami w kościele?
No ja byłem.
Nie, ja nie byłem, Sugar był.
Ja byłem, ale to wolę się nie przyznawać, o. <laughs>
Ale musiałeś się przyznać.
No ale musiałem, bo to kurde pytania, to kurczę odpowiadamy.
Hardkorowe pytanie. A my odpowiadamy w 100% szczerze, więc no Sugar był ministrantem, ja nie.
No ja byłem. No, dokładnie. No.
Okej, dzięki za odpowiedź.
Spoczko, trzymaj się.
Siema.
Cześć.
Czy jesteście braćmi?
Ciężkie pytanie.
Uwaga. Musimy odpowiedzieć szczerze, Sugar.
Uch.
Tyle lat trollowaliśmy i teraz musimy odpowiedzieć szczerze, że jednak jesteśmy tylko znajomymi.
No.
Nie no, a tak serio to jesteśmy braćmi. Oczywiście, że tak, myślę, że większość z was już to wie, a jak jeszcze nie wiedzieliście, to się teraz dowiedzieliście. No i możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wiedzieliście, bo mi się wydaje, że wszyscy wiedzieli.
No. Mi też się wydaje, że wszyscy już wiedzieli, bo to takie chyba tylko całkiem nowe osoby mogły nie wiedzieć. Dobra, no to co? Dzięki za pytanko i lecimy z kolejną osobą.
No.
Wiśnia, elo, elo.
Siemka Wiśnia.
Siema.
Jedno pytanko, albo do mnie, albo dla Sugara, albo dla nas obojga, let's go.
Nie wiem, nie jestem zastanowiony.
No to musisz na spontanie albo wcale, albo banicja, więc masz 5 sekund albo ban.
No 5 sekund, 5 sekund.
O nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Masz czy nie masz?
To może być takie na przykład,
Dawaj szybko, byle jakie.
Byle jakie. Nie ma czasu.
Jakiekolwiek.
Odcinek jest krótki.
czyli zagrać z teamem NST, bo mój kolega stworzył i jest
Nie.
Nie, no co to za team?
Nie ma szans.
Nie słyszałem nigdy.
Nie znam tego teamu. Nie będziemy z nimi grali. <laughs> Dobra, dzięki za pytanko.
No dobra.
Do widzenia.
Siema, siema.
<laughs> Dobra, następna osoba. Dobra, pytanko, pytanko, pytanko. Albo do mnie, albo do Rafaelloxa, albo wspólne. Jedno tylko możesz zadać.
Wspólne.
Dobra, to dawaj.
To dawaj.
Jakbyście nie mieli własnego kodu twórcy, to czyjego byście używali?
O, ciekawe pytanie. I czy możemy na to odpowiedzieć wspólnie? No musimy spróbować, Sugar, w takim razie, jeżeli to jest dla nas obojga.
No to wspólnie?
No, wspólnie.
No nie wiem, jakiego ty byś używał?
Ja bym używał chyba zagranicznego i bym używał może Tifu nie wiem.
No ja też.
Kiedyś bym na pewno używał Ninja, ale w tym momencie nie mam pojęcia. Więc chyba dostosowałbym się do ciebie.
No ja chyba Mongrala albo Benjiego bym dał.
Kogo ty byś chciał?
Po prostu.
Dobra, to ja bym się zgodził na Mongrala, więc wybieramy Mongrala.
Dzięki.
Dobrze, że nie musimy wybierać nad jakimiś innymi kodami twórcy, no bo mamy swój najlepszy.
No bo dokładnie.
Kod Zjednoczeni w sklepie, polecamy serdecznie.
Gdyby nie było, to ciężko by było coś wybrać. Nikt już nie gra w Polsce w Fortnite'a.
Raszujemy tego typa.
No i leży i kolejne pytanko lecimy.
Łatwo. Jedno pytanie, albo do mnie, albo do Sugara, albo dla nas obojga.
Ile macie lat?
19.
23.
Siema.
Na razie.
Szybkie pytanie, szybka odpowiedź.
No do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Cześć, cześć.
Pytanie jedno albo do Rafaela.
Do Sugara mam.
Dobra, to dawaj.
Dobra, ale to już mi nie będziesz mógł zadać, ale to zadawaj Sugarowi, no.
Bo wiem, ale ci na live to zadawałem. Czy Sugar będzie chciał wystąpić w mojej serii 1v1?
Nie dziękuję. W sensie za zaproszenie, ale niestety nie mam czasu. Nawet kurczę Kepcio pisze od 2 dni, żeby z nim nagrać i też nie mam czasu. A po prostu nie mogę nagrywać tak z każdym. Przepraszam, ale naprawdę ciężko z czasem.
Dobra, to dzięki.
Dobra, spoczko, dziękuję bardzo, ale cham ze mnie.
No, siema, mordo.
Siemka, siemka. Pytanie, ile masz lat?
To już było.
Już było dzisiaj. Szybko, szybko jakieś inne wymyśli.
Inne.
Halo, jesteś? Dobra, ban dla tego pana.
Ban, no niestety.
Nie chcę zadać innego pytania, no to musimy go zbanować. I lecimy z kolejną osobą.
Nie.
<laughs> Tak.
Tak.
To zadam pytanie.
Gościu pod tobą, Sugar.
No wiem, i nade mną.
Powalony.
Poczekaj.
Zabity.
Dobra, drugi też.
Poczekaj.
Nie ma tyle czasu.
Nie ma czasu, kończymy gierkę.
Dobra, banicja, banicja. I kolejną osobę poprosimy. Dobra, gościu jakiś strzela. W ogóle dwóch zostało.
Halo, siema.
Siema.
Leży, ostatni został.
Dobra, to moje pytanie to...
Dobra, ostatni został, więc dawaj pytanko, bo już naprawdę niewiele czasu zostało.
Moje pytanie, ile mieliście lat, jak dostaliście pierwszy komputer?
Ja dostałem na komunie.
Kupiliście lub dostaliście? A Rafaellox?
Patrz.
Ja dostałem również na komunie i to był laptop. Nie był to PC stacjonarny, natomiast laptopa dostałem.
Aha, dziękuję.
Haha.
Nie ma problemu.
Dobra, to ja spadam.
Ukradłem mu teammate'a, siemka.
Siema.
Siema.
<laughs> Noszę go.
No widzę, widzę. Możesz rzucić go. Rzucamy nim? Dawaj zawody w rzucaniu teammate'em.
Ja mam pytanie, czemu nazwa Zjednoczeni?
Ojeny, czemu? Bo jest fajna, chwytliwa i wymyślona kreatywnie, natomiast no nie wiem czemu. Po prostu na coś takiego wpadłem, bo jednak zjednoczyliśmy kanały, zjednoczyliśmy się, żeby tworzyć wspólnie dla was kontencik, więc dlatego właśnie taka nazwa.
Dziękuję.
Trzymaj się. Siema!
To jakiś bambik. Siemka.
Jednak jeszcze ty możesz zadać pytanko na szybko. Dawaj.
Siema, będzie jeszcze stream z badaniami? Tak, kiedy?
Będzie jeszcze team sprawdzający zgłoszenia z hashtagiem teambot, pokazujący waszego skilla. Będzie.
No i sztos, bo chcę się dostać. Siemanko.
Padłem. Siema.
Crazy Blue, elo.
Dobra.
Udało się z kilofa.
No, dobrze, że miał 0 HP, bo bym umarł. Dobra, GG.
No. GG, no to udało się wygrać tą gierkę, naprawdę spoczko to wyszło. Pytanka były, no nie wiem, niektóre mi się mega podobały, ale niektóre były takie głupkowate, na przykład kiedy stream jakiś, albo tam, czy zagrasz z moim teamem, czy zagrasz ze mną, następnym razem bardziej się postarajcie.
Czy zagrasz ze mną? No, takie średnie, średnie.
Natomiast odcineczek wydaje mi się, że i tak fajny wyszedł, więc zostawcie łapeczkę w górę, wpiszcie kodzik Zjednoczeni w sklepie, wbijajcie na Instagramy, są w opisie, rafaellox podłoga, od Sugara to ZWGVV, no i co, Sugar?
No. No co, no żegnamy się, pamiętajcie subik jeszcze zostawić subika, bo lecimy co, po 100 tysięcy chyba już, bo chyba jak już ten odcinek wlatuje, to już chyba 60 tysięcy wbiliśmy, także dziękujemy każdemu, kto tutaj subskrybuje kanał, no i co, my się nie zatrzymujemy, lecimy dalej i co?
Tak. I trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć!
We from outside of the south side. Scream Harvey World and they mouth wide. Scream Riverdale and they quick to tell. I'ma give them hell till they about time. I'm about business and giving back. Got a whole vision, hope you get with that. They done gave it up, I hope we get it back. Deposit interest rate, I let it sit and stack till it's money time.